Witam na moim kanale. Widzicie, jaka mgła? Ale jedziemy. Kilka filmików nagram. Krótkich, bo krótkich, ale będą. A później zobaczymy. O, kukurydza skoszona. I ładnie skoszona, bo nie widzę żadnych kolb. To jest dobry sprzęt musiał być. Jeszcze oddycham przez buzię, bo nos cały czas zatkany, więc pewnie będę sapał. No ale co zrobić? Chcę wam pokazać, jak wygląda droga. Włączę lampki. Wolę mieć włączone, sprawdzić, czy chodzą. Oczywiście czapka z odblaskiem, kamizelka. Takie rzeczy we mgle musicie mieć. Radzę nie jeździć w mgłę rowerem. Ja mam trochę na to sposób, bo mam dużo światełek, dużo ten. Warto być zabezpieczonym. Choć ja w lesie skręcam i trochę mam takich miejsc do odwiedzenia. O, kolba była, komuś wypadła albo co. Zabrał rolnikowi, a później zgubił. Auta przejechały, to się rozsypało.
A na taką pogodę też mniej aut będzie. To też prawda. Ludzie starsi może już nie wyjadą. Mam nadzieję, bo to najgorsze zagrożenie. I bardzo młodzi ludzie. Zresztą wydaje mi się, że prawo jazdy powinno być od 20 lat do 60. Nie powyżej. Szczególnie, że ludzie nie idą do okulisty sobie kupić okulary, tylko kupują te z marketu, bo są tańsze, powiedzmy za 10 zł, ale później coraz gorzej widzą. Zresztą nie wiadomo, co człowieka będzie czekać za jakiś czas. Może też będę musiał z marketu kupić. Mam nawet głos zmieniony, bo gdzieś tam jeszcze mnie to trzyma, te choróbsko. Muszę gdzieś mocniejszą lampkę założyć. Tu staniemy, bo sprawdzę sobie z tyłu lampkę, czy świeci, bo wjeżdżamy w las. To tam już wolę mieć porządne sprzęcie. Hehehe, nie ma miejsca nawet na to. Musimy trochę przesunąć rzeczy. Mam 4 z przodu lampki. Ja wolę być bezpieczniejszy. O, przynajmniej jeszcze nos się wysmara. No przykro mi, musicie to słuchać. Jestem, jestem. Jedziemy dalej. Lampka z tyłu świeci, z przodu są. Jedziemy. Już mam pierwsze znajdki, ale to spod kosza u mnie, bo wynosiłem śmieci.
Trochę rzeczy było. Czajnik. Akurat ja już nie mam w domu tego czajnika swojego. To też był duży. Tu widzę taki malutki na dwie kawy. To dobry będzie. Zobaczcie, kiedy będzie widać auto. Widzicie, już trochę widać. Ja go widzę, kamerka inaczej to oddaje. Jaka jest mgła. I tyle. Na następny filmik jak ten, bo muszę się skupić na drodze.